W ubiegłym roku procesje z okazji Bożego Ciała odbyły się w wielu miastach i wsiach w Polsce, w tym także w naszym mieście. W tym roku będzie podobnie. Procesja odbędzie się w reżimie sanitarnym.
Który wskazuje na to, że powinniśmy zachować półtora metrową odległość między sobą, nawet na zewnątrz, co wiadomo w czasie procesji będzie bardzo trudne. Dlatego też uzgodniliśmy z panią inspektor sanepidu, że będziemy wymagali, aby wszyscy mieli ubrane maseczki ochronne w czasie procesji.
Procesja jak co roku ruszy spod bazyliki. Jak mówi proboszcz, trasa została wybrana w taki sposób, aby przebiegała najszerszymi ulicami parafii w celu stworzenia jak największej przestrzeni dla ludzi.
Pójdziemy ulicą sprzed Bazyliki, ulicą Armii Krajowej do ulicy Ratuszowej, potem w lewo aż do ulicy Jana Pawła drugiego i tam będzie pierwszy ołtarz. Potem będziemy kontynuowali procesję ulicą Jana Pawła drugiego aż do ulicy Waryńskiego, tam będzie drugi ołtarz. Dalej ruszymy ulicą Plac osiemnastego Marca, skręcimy w lewo w ulicę Dworcową i na skrzyżowaniu ulicy Dworcowej i Armii Krajowej będzie ołtarz trzeci. I stąd już prosto ulicą Armii Krajowej do Bazyliki. Tradycyjnie ostatni ołtarz czwarty jest przy pomniku milenijnym.
Podczas uroczystości Bożego Ciała nie może zabraknąć dzieci, które na czele procesji sypią kwiatki. To właśnie po dywanie ułożonym z kolorowych płatków idą wierni, a w centralnym miejscu kapłan niosący Najświętszy Sakrament.
Jeśli chodzi o, o pieśni, to też jak najbardziej wydrukowaliśmy taki mini, mini śpiewnik. Będzie też obecna orkiestra zdrojowa, która będzie nam pomagała modlić się śpiewem.
Msza w bazylice odbędzie się o godzinie dziesiątej, po której wyruszy procesja.